Ten drugi kanon został ujawniony nie dlatego, żebyśmy my go wyrwali w żaden sposób, bo my nie jesteśmy w stanie tego uczynić. To sam Chrystus powiedział, ukazuję ci drugi kanon. On jest przestępstwem przeciwko mnie i Kościołowi Świętemu. I dlatego on zostanie zniszczony, on się stanie przyczyną jego upadku. To ja mówię, że tak będzie. To ja mówię, że tak będzie. Ja tak postanowiłem i tak się stanie. A ty jesteś po to, abyś powiedział o tym i to wydobył na światło dzienne, aby wszyscy się o tym dowiedzieli, dlaczego ich ukarzę. Dlatego to nie my drugi kanon ujawniliśmy, ponieważ dla nas to było niemożliwe. To Duch Boży nam ukazał, sam Chrystus nam ukazał drugi kanon i sam Chrystus doprowadził do tego wszystkiego, do tych wszystkich wpływów, zmian i sam usunął, wyrwał go z korzeniami i dlatego nas nikt nie może o to oskarżać, bo my nie prześladujemy Kościoła grzeszników. Mogą ludzie wołać, że Chrystus prześladuje Kościół grzeszników, że Chrystus go prześladuje. Ale Chrystus go nie prześladuje. Chrystus go nigdy nie chciał. Chrystus chce go usunąć. Całkowicie usunąć, nie prześladować. Usunąć całkowicie, aby śladu po nim nie było, jak po kolosie ze snu Nabuchodonozora, który runął z powodu małego kamyka, który spadł z góry wielkiej, można powiedzieć góry Syjonu. Spadł z góry, nieruszony żadną ręką ludzką, ale mocą Boga. Spadł, uderzył w gliniane nogi kolosa, które były z żelaza i miedzi, i z żelaza i gliny, który rozpadł się, gdy nogi upadły, gdy nogi się rozpadły, kolos nie miał podstawy i runął, ponieważ kolos miał głowę ze złota, ale był na bardzo słabych kulosach, na glinianych, więc był bardzo słabo umocniony i nie miał w sobie żadnej siły. I kamyszek mały, który uderzył w stopy gliniane, rozsadził całkowicie te stopy i wtedy on upadł i cały posąg, nawet z głową ze złota, rozwiał się i śladu nie było, a kamień, który odzwierciedla prawdę Bożą i moc Jego, która całą ziemię wypełni, stał się ogromną górą, która wypełniła całą ziemię. Kamień rozrósł się na całą ziemię i był jedną wielką górą na całej ziemi. Odzwierciedla chwałę Bożą, moc Bożą. Że wszystko się dzieje z mocy Bożej, więc nie do nas to, co Bóg mówi, co Bóg czyni, tylko my tylko ujawniamy to, co Bóg czyni.
Bo można było powiedzieć to w taki sposób. Jeśli chcieliby, żeby drugi kanon nie został odkryty, to nie trzeba było go w ogóle robić, albo go lepiej ukryć. Ale przed Bogiem nie da się nic ukryć. On zawsze zostanie wydobyty. A dzisiaj po prostu to, co się dzieje, to się dzieje dlatego, że było to wrogość Boga, a ukryć przed Bogiem nie można było lepiej. Wyglądało na to, że ukryte było dobrze, bo było ukryte przez 1600 lat. I nikt tego nie odkrył. Ale ci, którzy wiedzieli, cieszyli się, że nikt nie wierzy w Boga, bo tylko ci, którzy wierzą, mogą drugi kanon odkryć. Ponieważ jeśli wierzymy Bogu, wierzymy Jego dziełom i wierzymy Jego słowom. Jeśli On powie, nie masz grzechu, to go nie masz. Jeśli mówi, usunąłem Adama, to go nie ma. Jesteś czysty i doskonały, to tak jestem. Jesteś Synem Bożym, gdy wierzysz, to tak jest. Nie dyskutuję z tym. Idziesz i robisz to, co ci każę, idę i robię. A będą mnie słuchać? Nie martw się, ja o to zadbam. Jak nie będą słuchać, to będą mieli duży problem, ponieważ ja się tym zajmę. Nie ty, ja się tym zajmę. Że jak nie będą cię słuchać, to ja się tym zajmę. To ja to wszystko spowoduję. Ja to dałem, ty jesteś mi posłuszny, mówisz to, co ci nakazałem. Sprzeciwiłeś się Kościołowi, mimo że nie wiedziałeś dlaczego, zrobiłeś to. Odeszło mnóstwo ludzi i mówili, dlaczego ty tak robisz? Ja powiedziałem, nie mogę inaczej tego robić. Bóg mi nakazał to czynić i czynię. Nie mogę tego zmienić. Tak musi być. Po roku czy dwóch latach ukazuje mi tą właśnie sytuację drugi kanon i mówi, że dlatego, ponieważ wrogość ich urosła aż do nieba. I teraz pomsta przychodzi i ich usuwa. Ja sam Bóg to czynię. I to się w tym momencie dzieje. I dlaczego nie chcą zrozumieć, że dla człowieka nie jest to możliwe? Usunięcie kanonu drugiego i objawienia tych tajemnic nie jest możliwe dla człowieka. Człowiek nie jest w stanie tego uczynić. To Bóg to czyni i synowie Boży to czynią, a nie chcą tego zrozumieć, ale dla nich droga też jest otwarta, gdy się nawrócą, ponieważ Bóg nie zamknął ich drogi. A jeśli chcą, żeby była zamknięta, to dla nich jest zamknięta, bo nikt im łaski nie udaremnia, udaremniają łaskę Bożą względem siebie sami. Łaskę Bożą udaremniają względem siebie sami. Nikt im tego nie udaremnia. Mogą w każdej chwili to zmienić, chyba że ich miedź trzyma. Miedź i żelazo.
Bo nie ma innej odpowiedzi, jak tylko taka. Miedź i żelazo spętały ich ręce, spętały ich nogi i zaślepiły ich oczy. I głównie tak postępują wedle miedzi i żelaza, spętanej świadomości przez pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pychę tego życia, pychę ich życia i pychę tego życia. Dlatego nie chcą podjąć decyzji, która jest jak decyzją bogatego młodzieńca, który przez Chrystusa Pana chce, że Chrystus Pan chce dać mu życie, ale on chce mieć władzę nad Bogiem, tak jak chciał zawsze Lucyfer, a nie porzucić świat dla Boga, dla życia, wiecznego życia.